Dziś podpowiem Ci, jak długi powinien być kurs online, żeby Twoi odbiorcy rzeczywiście z niego korzystali, przyswajali wiedzę i nie czuli się przytłoczeni nadmiarem materiałów. Wskazówka pierwsza. Podziel kurs na moduły i lekcje. Najważniejsze to rozbić kurs na moduły i lekcje. Taką opcję znajdziesz w naffy. Moduły to większe części kursu, na przykład tematy lub bloki wiedzy. Lekcje to krótsze, ale konkretne nagrania, które uczą jednego zagadnienia. Dzięki temu odbiorca może przyswoić wiedzę krok po kroku, a Ty masz większą kontrolę nad strukturą kursu. Wskazówka druga. Ile lekcji powinien mieć kurs online? Osoby początkujące wolą krótkie i praktyczne kursy, na przykład od 6 do 10 lekcji. Bardziej zaawansowani odbiorcy mogą oczekiwać rozbudowanej struktury. Jednak to zależy od tematyki kursu online. Dla większości kursów dobrze sprawdza się zakres od 8 do 15 lekcji, bo daje uczestnikowi poczucie wartości, nie przytłacza, można go ukończyć w krótszym czasie. Pamiętaj o Twojej strategii sprzedaży. Czasem lepiej stworzyć mniejszy kurs, od 6 do 12 lekcji i później sprzedawać jego kontynuację, na przykład w formie miesięcznej subskrypcji, niż od razu tworzyć bardzo obszerny program z jedną dużą płatnością za dostęp. Wskazówka trzecia. Czas trwania lekcji. Każda lekcja nie powinna trwać dłużej niż 15 minut. Dlaczego? Bo jeśli nagranie będzie zbyt długie, odbiorca może się zmęczyć tematem i stracić koncentrację. Krótsze lekcje pozwalają przyswajać wiedzę w mniejszych dawkach. Łatwiej wrócić do materiału i stosować praktyczne wskazówki w życiu codziennym. Wskazówka czwarta. Dawkuj wiedzę stopniowo. Nie musisz tworzyć kursu na 5 godzin ciągłej nauki. To przeciąża odbiorcę i zmniejsza efektywność. Lepiej podziel materiał na krótsze lekcje, które można przerabiać w dowolnym momencie. Właśnie na tym polega przerabianie kursu online. Powracasz do lekcji, powtarzasz fragmenty i korzystasz z wiedzy, kiedy Ci wygodnie. Wskazówka piąta. Dodaj bonus. Dodaj do kursu krótkie zadania, ćwiczenia lub quiz po każdym module, najlepiej w formie załącznika. Dzięki temu uczestnik może od razu wdrożyć wiedzę w praktykę, a Twój kurs staje się bardziej angażujący i skuteczny. Wskazówka szósta. Jak długi powinien być kurs online? Krótki kurs, czyli mini kurs, zwykle trwa od 1 do 2 godzin. Składa się z 2 do 4 modułów, a w każdym module znajduje się od 5 do 10 lekcji, po 10-15 minut każda. To idealne rozwiązanie dla szybkich poradników, kursów wprowadzających lub nauki konkretnej umiejętności. Średni kurs, czyli kompletny kurs, trwa od 3 do 6 godzin. Składa się z 5 do 6 modułów, a lekcji jest od 15 do 25. Każda trwająca od 10 do 15 minut. To świetna opcja dla kursów, które uczą konkretnego tematu, na przykład social mediów, marketingu czy języków obcych. Duży, zaawansowany kurs może trwać od 8 nawet do 12 godzin. Składa się z 10 do 12 modułów, a lekcji jest od 30 do 50. Każda nie dłuższa niż 15 minut. Ważne, żeby uczestnik mógł wracać do kursu w dowolnym momencie i przerabiać go stopniowo, zamiast próbować robić wszystko naraz. Podsumowując, Twój kurs online nie musi być długi. Ważne, aby był dobrze podzielony na moduły i lekcje, a każda lekcja była maksymalnie 15-minutowa. Dawkuj wiedzę stopniowo. Pozwól odbiorcy wracać do materiału i uczyć się krok po kroku. W opisie znajdziesz link do instrukcji, jak dodać swój kurs online w naffy. Do zobaczenia w kolejnym wideo.